Cześć kochani, witam się z Wami w filmiku Co jadłam ostatnio i zaczynamy tutaj śniadankiem, chleb, chlebkiem rustykalnym z pastą a la makrelową z wędzonego tofu z ogórkiem małosolnym. Tutaj wjeżdża już obiad i jest to zupka dyniowa z plus bób plus takie kąski szpinakowe gotowe, które kupiłem w Lidlu. Wjeżdża tutaj kolejne śniadanko i mam chlebek, do tego jajecznicę z pieczarkami, z cebulką i to podaję z wege szynką podsuszaną. Pyszne to było, polecam. A tu wjeżdżają naleśniki z serem na słodko polane, dużą ilością syropu klonowego, również to było pycha. A i tutaj są jeszcze takie dwa naleśniki zawinięte po prostu w rulonik z dżemorem.
Teraz pokazuję Wam taką moją przekąskę lunchową, można powiedzieć. Mam tutaj skyr waniliowy, połowę opakowania, troszkę żurawiny suszonej, truskawki polskie, ponoć jeszcze się załapałam, ringos miodowe, orzechy włoskie, słonecznik, siemię lniane. Tyle. Pyszności.
Dzień dobry moi kochani, dzisiaj się z Wami witam w filmiku Co jem w ciągu dnia. Robię sobie właśnie śniadanko, podsmażam tutaj cebulkę i wege kiełbaskę śląską. E, zaraz wbiję do tego jedno jajo i zjem z chlebkiem żytnim. I taki będzie mój e, początek dnia. W sumie to taki spontaniczny ten filmik, więc nie miałam zaplanowanego e, nic konkretnego na ten dzień, więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Co tam dziś będziemy jeść.
I tak wygląda śniadanko. Chlebek żytni kupiony w Auchan, ale jest z budki i jest bardzo smaczny. Na zakwasie polecam. Teraz wjeżdża kawusia, uwaga, w świątecznym kubku. Ja ich nie zmieniam, nie chce mi się. Lubimy z nich pić, więc pijemy z nich cały rok. Kawka z mleczkiem, cappuccino, a i ja mam tutaj jeszcze taką magdalenkę z czekoladą. Babeczka. Dobre. Tutaj gotuję zupkę pomidorową. Mam troszkę pomidorów takich świeżych, malinowych z ogródka, świeża bazylia, e, bulion i to się teraz wszystko gotuje, żeby się rozgotowały te pomidorki. Potem będę blendować. A tutaj na lunch mam jeszcze resztkę ogórkowej z wczoraj um, z ziemniaczkami. Tak jak mówiłam, właśnie wjeżdża zupka ogórkowa z ziemniaczkami. Pyszka. Moje resztkowe śniadanie już wczoraj Wam poległam, żeby nagrać obiad. <laughs> Za dużo się wydarzyło. W każdym razie zaczynamy dzisiaj od nowa. Będzie to kilka dni w takim razie, co jem. Mam tutaj resztę takiego lunchboxa, powiedzmy. To jest kasza, bulgur chyba, hummus, jakiś serek grecki. Tutaj mam kanapeczkę, chlebek na zakwasie z szynką czosnkową. Lekko posmarowana tym hummusem z tego. Rzodkiewa i herbata. Na lunchik wjeżdża domowa pomidorowa. Podgrzałam sobie w mikrofali, skroiłam połówkę mozzarelli, bo miałam e, ryż, ale już tak no nie wyglądał mi ten ryż, więc nie chciałam ryzykować, bo ryż ponoć, ponoć bardzo szybko się psuje. A więc sobie zjem takie, taką zupkę z mozzarellą.
Z pomidorków z ogródka. Niam, niam. Wybaczcie, jeśli jest trochę ciemno, ale pozasłaniałam sobie okno, żeby mi tak się nie nagrzewało. A będę teraz robiła właśnie bigos z cukinii z przepisu z książki Zjadłonomi po polsku. Polecam Wam tą książkę bardzo serdecznie. I to jest właśnie bigos z cukinii z boczniakami. Wygląda przepysznie. Totalnie moje smaki, myślę, jak patrzę na przepisy. Chyba go jeszcze nie robiłam, a może robiłam. Yy, ale no, jaram się. Będzie dobre, na pewno. Tutaj posmażyłam już sobie boczniaki z solą i pieprzem. Zaraz je będę przekładała do innego talerzyka. Tu kroję cebulkę, czosnek, zaraz będę kroić cukinię, marchewkę i tak dalej. Tutaj się musiałam trochę natrzeć. Starłam ponad kilogram pa-, nie papryki, cukinii, jedną niedużą marchewkę. No i cebulka tam jest jeszcze, sól, pieprz i to ma się teraz dusić pięć minut. Dużo wędzonej papryki i papryki słodkiej. Ostrej nie dodawałam, ale jest tam też ziele angielskie, liście laurowe. I tutaj są jeszcze dodatki, które będę dodawać, ale to jak już się troszkę poddusi. I nałożyłam sobie porcję tego mojego właśnie bigosu z cukinią, z chlebkiem, z serkiem. I będę zajadać. Tyle mi wyszło tego bigosu mojego z cukinii. Wyszedł bardzo dobry, może minimalnie za ostry. Nie dałam papryczki chili, tylko sriracha i może to był błąd. Chociaż i tak było tego turbo mało. Ale no, taki duży pojemnik. Um, myślę, że to będę jadła tylko ja, bo to moje smaki. Ale no, muszę Wam powiedzieć, że przyprawiałam po swojemu. To, co było w przepisie, było dla mnie niewystarczające. Dodałam taką specjalną przyprawę jakby do bigosu. Um, jeszcze więcej trochę keczupu wcisnęłam. Więcej soli, więcej przypraw. No mało intensywne to było do mnie. Dałam też troszkę miodu i dopiero wtedy mi to podpasowało. Więc leci do lodóweczki i będzie na kilka dni. Teraz robię sobie pomidorową botwinkę z soczewicą i ja miałam zamrożoną z ogródka rodziców botwinkę, taką wiecie, odpompowane powietrze, próżniowo zapakowane i zamrożone, więc sobie, <laughs> więc sobie to teraz podgrzewam. Tutaj sobie już lekko poduszam z cebulką i z czosnkiem. I to jest z przepisu Jadłonomii po polsku. Nie powiedziałam Wam, bo przeszkodził mi kot. I tutaj też zamiast takich pomidorów z puszki będę dodawać taki przecier domowy pomidorowy, plus może ze dwa pomidory takie obrane ze skórki wrzucę świeże, bo też mam jeszcze słodziutkie. Dziś na obiadek wjeżdża takie azjatyckie danie, makaron ryżowy, sos na bazie właśnie masła orzechowego, sosu sojowego, imbiru świeżego, czosnku, trochę oleju sezamowego, wege gyros tam jest, to jeszcze woda, troszkę śmietany, bo nie miałam mleka kokosowego i warzywka azjatyckie. No i posypane imbirem i zieloną cebulką. Tutaj możecie sobie zerknąć na przepis, jeśli byście chcieli zrobić. Oczywiście siedź mojego kota, bo się tutaj właśnie tutaj <laughs> czai. Pokaż się, no.
Yy, tak, więc to jest teraz na tapecie. No, muszę Wam powiedzieć, że to była naprawdę spoko yy, zupa, nie w sensie jeśli chodzi o czas poświęcony temu. Yy, także no, już z, posmakowałam. Naprawdę smaczna. Trochę słabe światło mamy, może cykniemy. A, nic nie daje. W każdym razie wielki gar. Myślę, że na trzy dni spokojnie. Może też zamrożę albo zawykuję. Super. Ale mam tutaj brzydkie światło. W każdym razie to jest moja zabielona zupka botwinkowa, pomidorowa. Jest pyszna i właśnie dodałam sobie śmietanki dwunastki. Lekko śpiąca, <laughs> ale zajadam właśnie drugą kanapeczkę. Pokazuję Wam śniadanko. Wege szynka, serek carski i pomidory z ogródka rodziców. Pyszka. Coś mało Wam pokazuję w ogóle obiadów w tej, w tej części, ale zawsze zapominam, jak już mój mąż wraca z pracy. A na obiadek już podgotowałam sobie dwa rodzaje pierogów. Tutaj mam z truskawkami, dwa tutaj są z serem. E, wygrzebałam wszystkie pierogi, <laughs> jakie miałam w zamrażarce i stwierdziłam, że sprawdzę, z czym są. E, więc tutaj, tak jak widać, truskawki z serem i tutaj więcej sera, tylko te mam wrażenie, że są starsze. E, I ja sobie podsmażę na patelni z masełkiem, z cukrem, syropem klonowym i będzie idealny obiadek. Tak wygląda moje dzisiejsze śniadanko. Dwie kanapki, jedna z pasztetem wege koperkowym i z ogórkiem małosolnym, a druga z serem pleśniowym zapiekanym z gruszką, trochę miodku, ser włoski, olej balsam, ocet balsamiczny, pyszka. Kochani, czas na przekąskę, czego ja tutaj nie mam, same pyszności. Jogurt naturalny, miód, płatki owsiane, nektarynka jedna, odrobina żurawiny, odrobina chia, siemienia lnianego, parę pistacji prażonych. Um, czy coś jeszcze, czy coś jeszcze o żurawinie mówiłam? Chyba mówiłam. Zaraz sobie to wymieszam i to będzie pyszne. Dziś na pierwsze danie obiadku wjeżdża zupa szczawiowa na domowym szczawiu zawekowanym przez mojego tatę na masełku, z bulionem, makaron, jajeczko, zabielone wszystko. Rewelacja.